Tu Ed i Ted, ale dzisiaj robimy za M C hiperfunky misterów Eda Show z Greda.
I Teda. Czas rozpocząć piątkowe szaleństwo, yeah!
Come on. Yeah, yeah, get live, y'all. Come on, loosen up and get live, y'all. Uh, yeah.
Hej! Nie uciszaj mnie, nie lubię być uciszana. Bracia ciągle mnie uciszali, nie znoszę tego. Co tu robimy?
My nic nie robimy. Ja wykradam swoje akta.
Nie ściemniaj.
Wiem, że to kicha, ale mam dość prześladującej mnie przeszłości. Spoko, to jest moja brocha, ciebie w to nie wciągną.
No co ty, ja też tego chcę. Mówi hiena. T-Rex i ja jesteśmy w fortecy. Powtarzam. Ciii. Mówiłam, żebyś mnie nie uciszał. Bo zmienię twoją ksywę z T-Rexa na Puchatka.
Dobra, idziemy.
Ej, a buzi?
Co? Tu? Teraz?
Lubię ryzyko. Jest ekscytujące. Ups.
Słuchaj, namyśliłem się już co do roboty. Kwestia wakacji się wyjaśniła, więc biorę to.
O rany, <laughs> nie uwierzysz, ale ja się z kolei rozmyśliłam. Chcę spędzić wakacje z tobą.
<laughs> Kurczę, Jade, jak Kim się dowie, to wyrwie ci wszystkie włosy.
Poczta głosowa.
Nawet gdybyś kogoś złapała, w co wątpię, bo wszyscy imprezują, to i tak nie będzie miał klucza, więc odpuść.
Auć.
Daruj, ja chciałem, żeby nasz ostatni wieczór był wyjątkowy i żeby...
Przestań, Travis. To nie jest ostatni wieczór. Ostatni przed wakacjami.
Dobra, spoko. Sorki. Ej, a może zagramy w szczerość?
W porządku.
Megan, jak zobaczysz Parker, daj mi znać. Rej, co ty tu robisz?
No wiesz, chcę odebrać pięć baksów.
Ach, dobra. Wymiękam. Co cię tak wkurza z tymi liliami od Rivera?
Ten ziutek nie jarzy, czemu je lubisz. Skojarzył je z twoim imieniem. <laughs> Gdyby River był tym kimś, to byś mu powiedziała, że gdy twój chomik zdechł, pochowałaś go na łące wśród lilii. Ja to wiem, bo mnie powiedziałaś. Każdą ważną chwilę Lili dzieliłaś ze mną.
Zatańcz z ukochanym lub ukochaną.
Bo to ostatni taniec tej nocy.
Chodź, Lili.
Nie, Chcę... Chcę, żebyśmy zagrali w szczerość. River albo ja. Kogo wolisz, Lili? Kogo zaprosisz do ostatniego tańca?
Chodźmy stąd, River.
Spróbuję tego. W filmach zawsze się sprawdzało.
Ej, zagrajmy w grę kłamstw.
Dobra. Ja jestem mistrzem świata w stepowaniu.
A ja jestem supermodelką.
Nie będę za tobą tęsknił całym moim sercem i duszą.
A ja wiem, że kiedyś tu wrócisz, Travis. I to nieprawda, że nigdy nie będziemy razem.
Słuchaj, Parker. Podróżowałem po świecie, zgłębiałem filozofów i odkrywałem największe sekrety życia. Ale w tej chwili liczy się dla mnie tylko jedno. Mogę panią prosić?
Cóż, skoro nikt inny nie chce.
And late night calls are only daylight souvenirs. And think of me tonight when everyone leaves and you're alone. Think of me tonight. I'm counting the days till you come.
Lili! Odsłuchałam pocztę, trasa koncertowa załatwiona. No weź! Serio, jak się wszyscy dowiedzą!
Skąd ta radość?
Summer sends its love to you. The same.
Jest coś, co musisz wiedzieć.
Muzyka już nie gra.
Serio? Nie zwróciłam uwagi.
To ironia losu. Wiesz, bardzo trudno uciec przed przeszłością, a jednocześnie wszystko, co ci doskwiera, wynika właśnie z niej.
Fakt, ironia. Nie aż taka jak wykradanie swoich papierów, ale jednak ironia.
I dlatego dam sobie spokój z aktami. Pogodzę się z przeszłością. Zwłaszcza, że jesteś tam ty.
No to chodźmy.
Zaraz. Drzwi były cały czas otwarte? Parker! Nie chciałaś, żeby ten ostatni wieczór był wyjątkowy?
Przecież był wyjątkowy, bo miałam cię tylko dla siebie.
Skuper!
I jak tańce?
No, poszłam na nie z najpopularniejszym chłopakiem w szkole. Patrzył mi głęboko w oczy, a ja myślałam tylko o jednym.
Wpatruje się we mnie, czy w swoje odbicie?
<laughs> Nie. Że najwyższy czas powiedzieć Rayowi o koncertach. No i zerwałam z Riverem.
Co?
Coś do mnie dotarło. Do ciebie dzwonię najpierw. Odkąd sama posługuję się telefonem, do ciebie zawsze dzwoniłam najpierw. A czasami odnoszę wrażenie, że nic się nie dzieje. Dopóki nie zadzwonię i ci nie powiem.
To... Skoro do mnie dzwonisz najpierw, to komu najpierw powiesz o tym?
Klamka zapadła. Odchodzę. Razem spędzimy to lato.
W porządku, ale jak nie powiesz, co jest z prawdziwą Kim, będę musiał zadzwonić po gliny.
Dobra. Jak chcesz. W tym Paryżu otaczały mnie tysiące Kim Carlyle, istna zgroza. Byłam w najpiękniejszym mieście pod słońcem i czułam się paskudnie. Zdałam sobie sprawę, że aż tak bardzo chcę zawojować świat, że nie umiem się już cieszyć tym, co głupie i nieważne.
Na przykład tym?
Dokładnie.
Ta piosenka była o mnie, tak?
Tak. Wiedziałeś, zanim powstała. Już, tato, wychodź!
Proszę, proszę, a to ci niespodzianka. Chociaż nie, mylę się?
Nie, był już czas. Słuchajcie, chciałbym zostać, ale Parker czeka na mnie, więc lepiej się pożegnam od razu.
Nie, musisz zostać. Wyszło mi, że zostaniesz.
Ray, jesteś niezły pelguru. Kumpel i guru.
Debeściak.
Debeściak.
Ta. <laughs> Hm. Lili, jesteś świątynią mądrości w rock'n'rollowym sosie. Umiesz wyrazić więcej w jednej piosence niż większość z nas w całym swoim życiu.
Kocham cię, Travis.
Ja ciebie też. Robi. Szybko musiałem dojrzeć, a ty mi w tym pomogłeś. I za to dziękuję. Ej, wiem, że chcecie się pożegnać ze słuchaczami, ale zanim to zrobicie, chcę powiedzieć jedno. Ktoś dzwoni.
R R?
Mówią Ed i Ted. My chcemy naszego R R!
Wielkie dzięki. R R, co tam?
Może odnaleźć